Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekier, ze mną Alan Kwieciński, witaj.
Ja bym chciał ci już dawno.
Już 3 sekundy i już jest konfrontacja między tobą a Szachtą, co?
No. Ty, no wiesz, to jest chwila moment, wiesz, on jest wybuchowy, ja jestem wybuchowy i to jest chwila moment, nie?
Ja też powiedziałem, że słuchaj, nie miałem zamiaru cię uderzyć, tylko czułem po prostu zagrożenie i dostałeś po prostu, ale nie miałem w planie, żeby cię uderzyć, bo wiesz, że jakby, co, szalałeś? Wiesz, że jakbym chciał cię uderzyć, to bym cię uderzył, po prostu czułem zagrożenie i taki jestem i po prostu wypaliłem i tyle.
Ty nie trzymasz mocy, nie trzymasz nerwów. No zmniejsz teścia.
Słuchaj, no dobrze ty jest.
Ale powiedział Szachta, że jesteś charakterny chłopak i jakby doszło do bójki, to byś się z nim po prostu prał tutaj.
<laughs> No tak. No tak, to jest normalne.
Jak to jest, że siedzieliście...
Ja na niego ruszyłem, bo się, dlatego ruszyłem drugi raz.
Jak to jest, że siedzieliście z Kasjuszem na konferencji, była między wami zła krew, na konferencji jej nie było, a siedziałeś taki trochę przybity, a jak z Szachtą się odpaliłeś, to inny człowiek w tobie wstąpił.
Spokojnie. Znaczy wiesz, no mówię ci, że Kasjusz mi nic nie robił, tak? Do mnie mówił i tak dalej, więc dla mnie potrzebuję też zapalnika.
Okej.
Wiesz, byłem trochę przygaszony, bo jestem taki ostatnio, ale ja potrzebuję zapalnika, jest, wiesz, widzę, co się dzieje, nie?
A to wasz konflikt z Szachtą się zrodził po tym, co powiedziałeś na podcaście u Szalonego?
Nie, on nie chciał ten, nie podałem mu, nie, on chciał, nie, on mi nie podał ręki, powiedziałem, że w dupę ma tę rękę, bo że widział te wiadomości od Skulaka, a tak nie było, nie? Bo nie było żadnej wiadomości.
Okej. A jak to było, że jak stał Crazy i ta ręka, o co tam chodzi? Jakbyś mógł to przytoczyć.
No nic, że tego, że tam ze wszystkimi się witał, nie podał mi ręki, ja mówię, w dupę mam twoją rękę, ty. Że odjebałem ze Skulakiem, mówię, nic nie odjebałem do zrzucenia.
Okej. Powiedz mi jeszcze to, co taazy mówił w kierunku Szachty, jak ty to odbierasz, bo on nie reagował i to było dosyć dziwne, bo tak jak wspominałeś, ty jesteś impulsywny, on jest impulsywny, a jak taazy do niego próbował poddymiać, coś tam mu szpileczki wbijać, to Szachta nie reagował.
No ale wiesz, z nim ma już walkę, tak? Z nim masz walkę, więc teraz sobie robi drugą walkę, więc... Myślę, że po co czas przychodzi na konferencję i tak dalej. Ani nie jest internetowa, nic. Przychodzi z Denisem, przydupa z Denisa, więc chodził za Denisem i sobie wyślizał walkę, nie?
Czyli to, co mówi taazy o Szachcie, że jest przydupasem Denisa, to ty to podtrzymujesz, tak?
Tak, tak.
Okej, no ale też rozmawiałem z Szachtą i on powiedział, że ta walka z tobą no się odbędzie prędzej czy później. Jak ty na to patrzysz?
To nie ma problemu.
Tak?
Ja mogę się bić.
No dobra, powiedz mi jeszcze,
Tylko nikt nie wymyśla, że jakiś K1 bez dobijania.
a czemu
Walimy normalnie walkę, kurwa, MMA i tyle.
z Kasjuszem wzięliście duże rękawice? No bo to odbiera show.
Ja nie chcę, ja chciałem na K1 nawet. Jeżeli zrobilibyśmy bomby, no to te bokserskie, to zróbmy chociaż w K1, nie?
A nie lepiej zrobić w boksie małe rękawice chociaż?
Ale ja chciałem. On nie chce.
Nie chcesz małych rękawic?
Nie chce. On nie chce.
No po tej walce z Dominikiem Zadrą chyba nie chce, nie?
No i jest Łurskim nie jest, Łurskim też miał chyba, nie? Na małe.
A nie wiem nawet.
No.
Możliwe, możliwe, no że możliwe, że miał.
No wiesz, no i to jest jedyna formuła, w której ma szansę, bo w żadnych innych nie ma szans. Z nikim.
A ty masz na tyle siły teraz w sobie takiej fizycznej, żeby tą podwójną gardę przełamać, bo jak on się, wiesz, złapie, schowa za tą podwójną gardą, to ciężko Kasjusza dotknąć.
Jak nie ma psychicznej, to ma fizyczną. Mamy myki, mamy swoje myki na boks. Bo szykowałem się do niego na boks, więc odświeżę sobie te myczki.
Okej, to będzie, wydaje mi się, ciekawe pytanie, bo nie po drodze masz z Denisem Załęckim, nie po drodze masz z Natanem Marconiem i z Adrianem Ciosem. Jak skomentujesz to, co się wydarzyło na Fame The Freak, ta walka Adrian Cios, Natan Marcoń, Denis Załęcki? Co to się tam wydarzyło?
Co, no kurwa? No zrobił to, co powiedział, tak?
Że Denis.
Tak.
Okej, a to, co zrobił Natan, jak to oceniasz?
A co on zrobił?
No te tematy poruszane.
Nie, to jest w dupę za takie rzeczy. No co mają rodziny, co mają bliscy tego? No waszych, to się mówi, z konfliktów.
Okej. A zdziwiło cię to, że Natan, jak był ten pierwszy gong, ruszył na Denisa i on go w sumie obalił? Bo to zdziwiło wiele osób.
No nie wiem, co się mam powiedzieć, no może się nie przygotował na to, nie, on nie umie MMA, no on bardziej taki olizik jest, on nie umie MMA.
Okej. A powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi o twoją formę.
Tyle źle to też rozegrał taktycznie.
Denis?
Tak.
No ale zrobił to, co chciał, nie?
No ale ruszyłby na tego, ruszyłby na ciosa, sztukę, potem by tak sobie się pastwił na Natanem i tyle.
Czyli ten soccer kick. Okej. A powiedz mi, jeśli chodzi o twoją formę psychiczną, to ty się właśnie nie boisz, tak jak pytałem cię na konferencji, nie boisz się tego, że no będzie gdzieś ta wymówka, no bo tak to powiedziałeś, że jakbyś chciał przekazać światu, że nie ma...
Ale ja nie mam wymówek, no jest walka. Może on będzie miał ten, wiesz, różnie, no ja pierdzielę, no.
To nie za wcześnie na tę walkę twoją?
Jeszcze raz.
Nie za wcześnie ta walka? No bo od Narodowego 31 sierpnia tutaj nie...
Nie. Nie, ja miałem wcześniej się bić, miałem się bić teraz piątego przecież na klaucie.
No właśnie, no i dlatego ci pytam, czy nie za wcześnie, bo czy nie lepiej dać sobie trochę czasu, żeby sobie to wszystko poukładać?
Nie. Nie jest. Nie, no.
Nie?
Ja muszę mieć cel, ja muszę mieć cel. No nie, ile razy będziesz powiedzieć ty.
No tylko, że walka z Kasjuszem będzie też mega ciężka, nie?
Trudno, no Jezu, no.
Dobra. A jak się czujesz, jeśli chodzi o te perturbacje, które się wydarzyły, czyli nie ma Federacji Clout już teraz, jesteś w Prime, to dla ciebie robi jakąś różnicę, bo słyszy się głosy, że będzie też mniejszy zarobek.
Nie, nie robi mi to różnicy. Nie robi mi to różnicy, nie robi mi to różnicy, ja chcę się bić po prostu. Nie robi mi to różnicy. Dzisiaj będę bił. No wiadomo, że fajnie też jest w fejmie, wiadomo, w fejmie to jest niebo a ziemia, ale mówię, no ja chcę się bić.
Okej.
Czy ja to go, nie wiem, Zrobię walkę na Fejmie czy na Prime, to...
Powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi o fenomen Taazy'ego, to też jesteś zaskoczony tym człowiekiem, który no, wbił się do frików, jest teraz największą gwiazdą.
Spoko.
Tak?
Wiesz, taki milioner z ulicy, jak Slumdog, nie? Taki oglądałeś, no.
No trochę tak. Ale wasze drogi też fajnie jakby się przecięły, no bo ty jesteś, ty się wywodzisz z K1, on też.
No.
A jak oceniasz jego umiejętności?
Nie miałem okazji z nim sparować.
A jak oglądasz walki?
Nie jest taki nieokrzesany, niepoukładany.
Chaotyczne.
Tak.
A wygra z szachtą? Jakbyś miał ocenić?
Mi się wydaje, że tak.
Że spokojnie.
Tak.
No wasze drogi też się mogły w turnieju skrzyżować, nie?
No.
To też musiałeś trochę rozkminiać, jak on sobie radzi.
No. Nie ma co rozkminiać już teraz. Było, minęło.
Okej.
Znowu z partyzanta nie
Nie, jak nie podejdziesz ryjem, to nie dostaniesz.
Ale liść już poszedł, Bartek, więc pytanie, za co dokładnie tam, co się tam wydarzyło?
No i co? No to mówię ci chyba, powiedziałem ci, nie? Za to, że z banią wskakiwał. A skąd miałem wiedzieć, że mi nie... Skąd miałem wiedzieć, że mi nie... A ty myślisz, że tylko pały biją? Co? Pały biją?
Partyzanta?
No i co? No to... A ty jak podszedłeś do mnie z partyzanta drugi raz?
Gdzie? Gdzie?
No wbiegłeś. Nieudolnie, nieudolnie, nieudolnie. Dobra, ale nie, tej... Ta, dobra, dobra.
Bo pomiędzy tobą a Alanem cały czas iskrzy, co? Najbardziej chyba.
Dobra. Czekaj, nie, bo on nie podchodź do niego.
Dobra, panowie.
Ręce w ruch, nie? Bo tam będzie spina? Chyba nie będzie. Spiny. Już jest git? Okej, dobra. Już kontynuujemy. Jeszcze ja tego ustawię. A tam Bartek wyczuwa, że coś tam może się dziać, tak? Bo widzę cały czas na...